Kiedy jesteśmy dziećmi, rodzimy się tak naprawdę czyści i ten lęk nie jest w jakimś sensie nam przynależny. Dopiero w momencie, kiedy zaczynamy funkcjonować w społeczeństwie i kiedy zostajemy wtłoczeni w pewne ramy, to okazuje się, że ten lęk jakby pojawia się wraz z przystosowaniem małych, małego dziecka, małych dzieci do, do życia w świecie. Więc gdzieś jest wpojony przez rodziców, społeczeństwo. Jeżeli chodzi o obiekt, to są buty i gdzieś tam rozprawiają się z, z lękiem i strachem w sposób niedosłowny. Bardziej dotyczą takiego lęku przed inicjacją, przed wchodzeniem w stan dorosłości.
Ale także mierzą się z takimi ramami, które, w które ludzie zostają wtłoczeni przez pewien, pewien kodeks istniejący w społeczeństwie. I tak naprawdę to jest takie mierzenie się małej dziewczynki z, z dorastaniem do roli bycia już kobietą, ale zmierzenia się z tą ramą bycia kobietą. Jest to praca złożona ze względu na to, że z jednej strony wizualnie świeci, przyciąga srebrzystym blaskiem, z drugiej strony w momencie, kiedy się podchodzi do niej, to nagle okazuje się, że to są szpilki, kolce, a nie do końca jakieś cekiny czy coś mega, mega przyciągającego uwagę. Z kolei neon jest pracą mierzącą się głównie z, ze strachem dotyczącym ciemności, ale w sposób zupełnie inny. To, to nie jest taki zwyczajny strach, to jest taki strach, który jednocześnie jest fascynacją. Czyli w pewnym sensie musimy przetrawić wszystko, co się dzieje dookoła, żeby, żeby tak naprawdę ten strach został oswojony.
Na przykład, wiesz, jak mam, jakbym miała coś w rękach, to by nie było problemu. Ale jak mam podejść po prostu do takiego rantu i patrzeć w dół, to nie wiem, czy po prostu nie, nie mogę, jakoś nie ufam temu, że, że się nie przewrócę, nie? Jakbyś po prostu nie czuł, że ten organizm ci się nie, sam nie przechyli w drugą stronę, nie?
Mm.
To mierzenie się z tymi lękami, które się ma w środku, tak jak jest w tej pracy troszeczkę, no to jakby daje ci ten impuls, żeby w ogóle cokolwiek zrobić, to z siebie jakoś wyrzucić się z tym zmierzyć. Bo jeszcze pisać, napisać mogę coś, bo ja, dużo ciężej mi idzie wypowiadanie się przed publiką, dlatego że generalnie mam od razu, wiesz, trzęsawicę i głos mi się łamie. To jest dziwne, podobno wszystko jest psychosomatyczne.
No.
Wszystkie lęki. Lęki wysokości, klaustrofobiczne, jakieś tam arachnofobie i tym podobne. Podobno to jest wszystko związane z, z psychiką. Bardzo ciężko mi się wymyśla tytuł do tej pracy, nie? Bo to jest już też takie jakby klasyfikowanie, jakby naprowadzanie yy, kogoś, kto to ogląda na, na jakiś taki twój tor, nie? Ja tam w jakiś tam sposób wiem, jakby co mną powodowało do tego, żeby tą pracę zrobić, ale wcale nie uważam, że jakby to jest kontekst, który trzeba, z którego trzeba się wyspowiadać, bo tak naprawdę ta praca traci wtedy, nie? No. Takie gadanie.
No, nie ma tu dla mnie jakiejś wielkiej filozofii.
No nie ma. Dokładnie.
Prosta sprawa.
<laughs> Proste po prostu instynkty, nie? Trochę.
Znaczy, tym bardziej wiem, jak dzieci, jak, jak ważne jest właśnie uczestnictwo dzieci w, w działaniach artystycznych i w odbiorze sztuki. I jak czasem może być mylne to, co sobie dorośli wyobrażają, że dziecko jakby odczuje i, i zobaczy w tych pracach, bo w kontekście swoich działań widzę, że o ile dorośli widzą w tym jakiś taki kontekst cielesny i czasem przerażający, to dzieci jednak odbierają to jako zabawki, coś miłego w dotyku, co ma jakiś kolor i to ich interesuje, takie drobne wrażenia. A nie samo to, że one tego nie kojarzą z jakimiś odniesieniami do Holokaustu, czy do jakiejś operacji, czy jakichś chorób. Dla nich to jest coś, co ma po prostu jakąś fakturę, jakiś kolor, jakiś kształt i to jest tyle. I nigdy nie spotkałam się z czymś takim, że dziecko było przerażone którąś z moich prac. Także y, też dla mnie to jest ciekawy kontakt z dziećmi, bo pozwala mi, po, jakby trochę mnie napędza. Bo jeżeli robię prace dotykowe, czy jakieś takie <clears throat> właśnie fakturalne, to testowanie tego na dzieciach powoduje, że można się dowiedzieć, czy, czy to jest interesujące, czy nie jest interesujące, jak to oddziałuje na zmysły. No i myślę, że same dzieci właśnie, jeżeli uczestniczą jeszcze w procesie twórczym, bo oprócz tego, że na przykład pracuję z dziećmi, to robię swoje prace w miejscu właśnie, w którym pracuję i dzieci obserwują to, jak ja te, te swoje prace też wytwarzam <clears throat> i często się interesują, dlaczego z tego, jaki jest proces powstawania tych prac. I to, że widzą moje zaangażowanie we własną działalność, powoduje, że im się też chce jakby powtarzać to, co robię. Także to ich zachęca. I też myślę, że w ogóle w edukacji takiej też wyższej, powiedzmy akademickiej, dobrze jest, jeżeli powiedzmy profesor realizuje swoje prace razem ze studentami, bo to jest takie wzajemne uczenie się od siebie i takie partnerstwo, że nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy i widzimy wzajemnie, co, co robimy. Także no, myślę, że od małego dziecka warto jest uczyć dziecka obcowanie, obcowania ze sztuką i z takimi działaniami, które nie są, nie mają efektów materialnych, czyli nie mają celu materialnego. I myślę, że tyle.